Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Minecraft. W dzisiejszym odcinku z serii OneBlock zajmiemy się stricte kopaniem bloczków. <clears throat> Zapytacie, dlaczego kopaniem bloczków? Nie ma już lepszych rzeczy do roboty tutaj na tym świecie, jak nie kopanie bloków? No, tak się składa, że kurde nie ma, bo jesteśmy już w 16 odcinku, portal do Netheru już mamy zbudowany, mamy fazę 8, mamy wykopane 4460 bloków, większość rzeczy potrzebnych nam do takiego ogólnego rozwoju już mamy. Mamy farmy, mamy zwierzęta, mamy villagerów, mamy golema, mamy kuźwa łóżko, <laughs> mamy nieskończone źródełka wody, mamy lawę, możemy w każdym momencie zbudować koblarkę. Obecnie na razie nie potrzebujemy jej, ale być może nam się przyda, więc kiedyś może ją zbudujemy. Chodzi generalnie mi o to, że wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy już mamy. Portal do Netheru również mamy, więc jeżeli coś będzie nam potrzebne, to możemy tam iść i po prostu zdobyć tą rzecz, jeżeli nam będzie potrzebna. Z tego, co patrzyłem w poprzednim odcinku, to stwierdziłem, że no nie potrzebujemy na razie tego Netheru, więc to, że w poprzednim odcinku zbudowałem ten portal, tak właściwie nic nie zmieniło, oprócz tego, że po prostu go mamy. Wszystko inne zostało bez zmian. Więc przechodząc już płynnie do odcinka, jeszcze jedna sprawa. Pamiętajcie, że na karcie społeczność informuję was o wszystkich rzeczach, które się dzieją na kanale na bieżąco, więc możecie sobie tam wejść i zostawcie na koniecznie dzwoneczek, bo wszystkie najważniejsze informacje, które dzieją się na kanale, publikacje filmów, wszystkie takie rzeczy tego typu naprawdę są tam na bieżąco umieszczane i pisane tam na karcie społeczność, więc jeżeli naprawdę chcecie być na bieżąco z tym, co się dzieje na kanale, to wejdźcie sobie tam, zobaczcie i śledźcie po prostu to miejsce, bo jeżeli filmy się nie pojawiają, to na karcie społeczność na pewno znajduje się odpowiedź dlaczego. Teraz odkąd ten dostęp do tej karty społeczność mam, staram się z niej korzystać tak, żeby po prostu i sobie, i wam ułatwić i umilić to bycie na moim kanale tak, żebyście nie wchodzili na kanał, nie widzieli żadnego filmu i nie wiedzieli, co się stało, więc wszystko, co najważniejsze, na bieżąco znajduje się na karcie społeczność. A teraz przejdźmy już do odcinka i po prostu zacznijmy kopać, bo co innego możemy robić w tym momencie. Zauważyłem, że największy deficyt mamy po prostu w rudach i w blokach, których nie mamy, więc kopiąc, mam nadzieję, że zdobędziemy. No, na razie jak na razie to ciągle atakują mnie pszczoły. Tamten odcinek, ten odcinek, cały po prostu czas. Dlaczego? Czy wy nie możecie być pozytywnie nastawione? Przecież ja wam nic nie robię. O, jeszcze kilof się zepsuł. Ponownie, ponownie pszczoły. Nie, kurde! Już myślałem, że nie zrzucą. Ja pierdzielę. Ponownie te zasrane pszczoły. Panie Golem, dlaczego pan ich nie atakujesz? Czy ona jest już pozytywnie nastawiona? Tak. No i spoko. No i takie powinniście być od początku. Te frajer. Patrzcie, jaki frajer. Chodź tu, pszczółko, na górę. Ona już jest stracona, nic jej niestety nie zrobimy.
Więc niech sobie leci na dno tego świata. Tak w ogóle to... A, my jesteśmy na poziomie... Golem. Na poziomie 61 jest umiejscowiona nasza wysepka. Dwie złote marchewki i żelazna zbroja dla konia. Ciekawe. Generalnie dzisiejszy odcinek będzie na pewno nudniejszy i bardziej monotonny niż wszystkie pozostałe. No bo jedną z... Kurde mol. Kontynuując myśl. Jedną z rzeczą, jedyną tak właściwie rzeczą, która została nam do roboty na tej wyspie, to jest właśnie kopanie. Bo po prostu deficyt bloków nie pozwala nam na dalszy rozwój. A zresztą nawet jakbym chciał dalej coś robić, to nie mogę, bo po prostu potrzebujemy kolejnej fazy. Tak sobie cały czas... <clears throat> Aha, dobra. Cały czas mi musi coś przerywać i cały czas wybijać mnie z mojej myśli, no. Tak sobie cały czas myślę, czy jeszcze nie miałem czegoś do zrobienia. Tak po prostu, co myślałem albo nawet mówiłem w poprzednich odcinkach i tego nie zrealizowałem. Ciekawy jestem, bo kurde, dużo tych rzeczy mówiłem i w wielu seriach, i w Survivalu, i w One Blocku, i w ogóle w Scrap Mechaniku. I wszędzie są jakieś plany do zrealizowania i te wszystkie serie mi się już mieszają i tak naprawdę to ja już nie wiem, co gdzie mówiłem i co ja miałem gdzieś zrobić. Kolejna skrzynka. Aha, dobra, zajebiście. Zajebiście wypasiona. No, pokaźna. Czy wy to widzicie? No po prostu, kurna, no nie, no zaraz mnie coś strzeli. Panie Golem, czy mógłbyś pan tam przyjść i zabijać ich? Chłopie. Zapraszam na spawna. Tłucz ich. Pan tam był i mnie chronił i teraz się zmył, co? Za mało płacę, tak? Za mała pensja. A może on jest na nich striggerowany? Może. Chociaż oni są nieagresywni, dlaczego miałby być striggerowany? Nie wiem. Miejmy nadzieję, że nie jest, bo jak ich uderzy, to będzie miał przesrane. A te kostki za mną skaczą. O, diament. O, przyszedł golem. No i klasa, jesteś najlepszy, chłopie. No i super, podoba mi się to. I diamencik kolejny do kolekcji. I kolejny diamencik. No i klasa, może wreszcie zostaniemy w jakiś sposób uzbrojeni. Bo jak na razie to, kurde, cienko to widzę, słabo to widzę. Ale może się uda do tej 10. fazy. Kolejna skrzynka. Aha, slime ball, tak jak miałbym ich mało. Jabłuszka i sugarcane. Może do kolejnej fazy uda nam się, do tej 9. i 10 uda nam się w 100% skompletować diamentową zbroję. Chociaż to nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe, ale zobaczcie ile emeraldów. Może od villagerów. Jakbym postawił im ten... Kurde, co villagerzy muszą mieć? O, kolejna faza. Zobaczcie. Benevolent Gift. Czyli zbieramy sobie to. I tutaj pod tym kryje się kolejna faza. Czyli od fazy do fazy było około 600-700 bloków. Ciekawy jestem, jaka będzie kolejna faza. Miejmy nadzieję, że nie smok, bo kurde... To może najpierw odłóżmy te wszystkie rzeczy i zobaczmy, co tam będzie dalej. Okej, no to ja zrobię cięcie, bo to będzie bez sensu. W ogóle zobaczcie, mamy 10 diamentów. Mamy już No, 33 sztuki żelaza, więc jesteśmy w stanie zrobić sobie zbroję. Więc fajnie, że to wszystko się zbiera powolutku. Może jednak nie będzie tak źle, tak jak ja myślałem. Dobra, więc jeszcze raz cięcie i zaraz się słyszymy. Dobra, skończyłem wszystko segregować. Mamy sobie tutaj dwie zbroje żelazne. Mamy w ogóle już prawie stack emeraldów, 52 sztuki, 10 diamentów, 34 żelaza, więc może jakoś połączymy trochę zbroi z żelaza, trochę z diamentów. Mieczyk diamentowy sobie zrobimy i może uda nam się wygrać z tym smokiem. Nic nie jest przesądzone. Wiem na pewno, że będzie to ciekawe, <laughs> ciekawe starcie. Niestety tutaj w tym, na tym, jak to się mówi, na tym save'ie, na tym trybie nie jestem w stanie wykonać wszystkich achievementów, ponieważ niektóre mi na to po prostu nie pozwalają. Zobaczcie tutaj, ile mamy w ogóle nederytowego. Nederowego. Kurde, już mi się wszystko myli. O, na przykład tego nie jesteśmy w stanie wykonać. Albo tych niektórych questów z tymi wszystkimi efektami. No, na tym świecie nie jest to niestety możliwe. Więc moim celem, takim już, który kilka temu odcinków naprawdę wspominałem, to już było wiele odcinków temu. Moim celem na ten save jest po prostu przejście wszystkich 10 faz i pokonanie smoka. I wtedy będę uważał tą serię za zakończoną i udaną. 90 sekund, za półtorej minuty dostaniemy fazę numer 9. Jestem ciekawy naprawdę, co tam się będzie znajdować. Pójdę jeszcze odłożę te rzeczy z tej skrzyneczki. O, tak w ogóle to chlebek sobie zrobiłem. Jak segregowałem tej temy. Tutaj sobie odłożymy. Kurde mol. Tutaj sobie odłożymy slajmiki. Jedzonko, te torty to mogę sobie nawet tutaj postawić gdzieś, żebym mógł podbiec i się najeść. Gdzie to jest? Benevolent Gift sobie odłożyliśmy. Teraz tak, ciasta. Tu sobie postawię jedno. No papuga, no. No i weź tu, bądź mądry. Jedno ciasto. I drugie ciasto. No i klasa, mamy nawet ciasta. Wszystkiego się dorobiliśmy w tej serii. Ile sekund jeszcze? 30, jeszcze pół minuty i zobaczymy, czym jest kolejna faza. W ogóle szkoda, że ja nie obcinam i w ogóle, a no w sumie to bez sensu. Mam te zwierzęta, mam pszenicę, a ja w ogóle nie rozmnażam tych owiec i tych krówek, a tak to mógłbym mieć o wiele bardziej kaloryczne i lepsze jedzenie. Trochę bez sensu z mojej strony. No ale nic. Idę zobaczyć, uwaga, bo już jest końcówka. Ostatnie 4 sekundy, 3, 2, 1. Desolate Land? Aha, czyli to już jest Skip to face. Change language. Na jakie można zmienić? Aha. About one block. W ogóle ja tego nigdy nie przeczytałem. Dlaczego ten czat jest taki rozesrany? Back, help menu.
Dziewiąta faza. Dziewiąta faza. Tak naprawdę to dziesiąta. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. No ale numer 9 i tu będzie dziesiąta. A to jest tak naprawdę chyba taki wstęp do smoka. Więc mam nadzieję, że to jest tak zaprogramowane, że przygotuje nas to do pokonania tego bossa, bo inaczej będzie ciężko. Widzę, że dostajemy cegiełki, stone bricki, co jest nawiązaniem do... chyba do tego, do... Cholera, molek! Jak to się nazywało? Do twierdzy Nether... Nie, kurde molek. Jak to się nazywało? Ej, wiecie, że zapomniałem? Jak się nazywało to miejsce, w którym jest portal? To nie była ani świątynia, ani twierdza. Ej, nie pamiętam. Ja pierdzielę, no. Ej, no nie dam sobie teraz spokoju. Jak się nazywało to ostatnie miejsce, do którego się idzie? Tam jest ta wielka biblioteka. Kurde mol. Ale pustka we łbie. Może znajdę... Kurde, może tutaj jest coś o tej... O właśnie, o, tutaj gdzieś. Tutaj gdzieś to było. The end. Jak to się nazywało? Kurde! Nie, do końca odcinka będę o tym myślał. No teraz nie będę musiał... O, no są rybiki, no. Z tego miejsca. Ale jak to się nazywało? Ale w ogóle zwierzyniec tutaj mam. Ej, no aż muszę sobie to wygooglować. Robię małe cięcie. Aha, dobra, sprawdziłem to. To się po prostu nazywa twierdza. Ale... Twierdza? Wiecie, że nie wiem, naprawdę. Może jak mi się kiedyś przypomni i nie zapomnę, co jest bardzo mało prawdopodobne, to może kiedyś... Dobra, kilofik, ostatni kamienny kilofik tam został. Nie! Dlaczego no? Ja pierdzielę, do jasnej cholery, jeszcze tego mi brakowało, no nie, no po prostu to jest jakieś nieporozumienie, no. No dzięki, super, zajebiście. Kogo mi zabiło? Golem żyje, ale kogoś udupiło. No nie, no przecież to jest żałosne, naprawdę. Ten creeper tak szybko wybuchł, że ja nawet nie miałem jak zareagować. Cholera, co teraz? No ja nie mam tyle tego, no. Czerwoną załatam. Pierdziele. Schody akacjowe jeszcze tutaj są. Starczy? Pewnie braknie jednego. Ale no... Tak, no uwaga. Nie, starczyło, dobra. No niestety, ale muszę to załatać tym.
Ponieważ nie mam pomarańczowej. Czy mogę to jakoś jeszcze fajnie zaaranżować, żeby to nie wyglądało jak pomyłka? Durny kurde knedlu, spieprzaj. Ta, jeszcze niech wszystko pospada, jasne, no tak, leć na dół, tak. Tak, niech każdy blok, tak, niech spadają te bloki, po co mi one? Tak, niech spadają, ta, no po co mi one? Gówno, ja pierdzielę, do tej pory nie zrobili, żeby to wszystko wpadało do ekwipunku. Dlaczego? Ostatni blok, oczywiście on leci, no oczywiście, dobra. Taki o, tak o. Nie wiem, co to miało znaczyć, ja pierdzielę, to było największe zaskoczenie w tej serii chyba, ten creeper. Orange terracotta, to proszę odłożyć tutaj. Schody akacjowe tutaj na swoje miejsce. Tu są rzeczy z kamienia, więc gravel w ogóle. Cegły. Tu chyba dam te cegły, bo nie wiem, nie mam innego pomysłu. Wszystkie cegły po kolei tutaj. To dziadostwo, po co to w ogóle leci? Light grey concrete powder. Po co mi concrete powder? Dajcie coś pożytecznego, naprawdę. To mi się do niczego, do niczego, ale to do niczego nie przyda. Bone, no jasne. Bone, a gdzie są bone bloki? Nawet nie mam chyba miejsca na bone bloki. Został mi po tym creeperze jeden gunpowder. Super. Tu to odkładam, pierdzielę. Tutaj. Niech leży. Idę dalej kopać. Kurde, ale mnie zdenerwował ten creeper, no. No szkoda, no. Kopię do 4800 bloków i kończymy ten odcinek. O, no jasne, tak, jeszcze dajcie skaczące pająki. Super jesteś, uwielbiam cię. Już ci to mówiłem chyba, co nie? Strasznie dzisiaj nie wiem, jak się wypowiedzieć, kurde. Nagrywam już dzisiaj drugi filmik i kurde, no nie wiem nic, jak złożyć jakoś prosto i ładnie zdanie, żeby to dobrze brzmiało. To źle, że tak jest, ale kurde, wiecie co? O jasne, to, tak, dziękuję. A ja jeszcze nie, to już się prosi o zakończenie tego odcinka. Co ja z tymi koniami teraz zrobię? No, już przekroczyłem, no nie, no już nawet przekroczyłem tę ilość bloków, no. Serio? Skrzyneczka, nie, zatrute ziemniaki, zobaczcie, ta gra mi pluje w twarz dzisiaj. O, jeszcze mi się siekiera skończyła, dobra, ostatni blok. Koniec, <laughs> to na dzisiaj koniec. Nie wiem, jakoś dzisiaj nie mam... Widzicie, nawet nie wiem, co powiedzieć, no. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. <laughs> Nie. Zobaczcie tą strzałę we łbie. Serio? No nic, no. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Zapraszam was do oglądania kolejnych. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!